Ujeżdżenie towarzyszy mi od najmłodszych lat. Tak naprawdę tą miłością do tej dyscypliny zaraziła mnie moja mama, która jest również fanatyczką ujeżdżenia. Ujeżdżenie może się wydawać dyscypliną bezpieczniejszą niż skoki przez przeszkody czy W K K W, jednak mamy do czynienia z końmi bardzo gorącymi, które mają różne pomysły i nadal musimy pamiętać o zachowaniu bezpieczeństwa i zawsze noszeniu kasku. Ujeżdżenie to bardzo elegancki sport polegający na harmonii z koniem. Jest bardzo drobiazgowy i uważam, że w tym jest cała trudność ujeżdżenia. W kaskach uvex jeżdżę od prawie pięciu lat. Pierwszy raz założyłam go na Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dwudziestym roku w Strzegomiu, gdzie startowałam w kategorii kucyków. Uwielbiam ich design i mając okazję jeździć już w różnych kaskach, uważam, że ten jest najwygodniejszy. W ujeżdżeniu ważny jest minimalizm i elegancja, dlatego uważam, że kask jest również naszą biżuterią, co zachęca nas dodatkowo do sięgania po bezpieczeństwo.